To teraz do dyskusji zaproszę jeszcze osoby najważniejsze, czyli pacjentów. Pani Ewa Grabiec- Raczak, przedstawicielka Amazonek oraz pan Kamil Dolecki. Zapraszam. No właśnie, pani Ewo, może od pani zacznę, bo o raku piersi tu było dosyć dużo mowy. Jak to wygląda?
Dziękuję.
Jak długo kobiety czekały, żeby jednoczasowo się odbywała operacja raka piersi z rekonstrukcją, bo to jest dosyć nowa, nowy standard w polskiej medycynie i czy rzeczywiście kobiety są zadowolone z efektów?
Dokładnie nie odpowiem, jak długo czekały, dlatego że pierwsze próby to już, z tego co wiem, były w dwa tysiące dziewiątym roku. Może to nie było wtedy w pełni refundowane przez N F Z, bo refundowane jest stosunkowo niedawno. Natomiast chciałabym powiedzieć o tych efektach. Efekty jednoczasowej rekonstrukcji piersi w porównaniu z rekonstrukcją odroczoną są w odczuciu pacjentek, bo ja mówię tylko o odczuciach pacjentek, z którymi często rozmawiam, na oddziałach szpitalnych są dużo, dużo lepsze. Jeżeli chodzi o estetykę piersi, to w ogóle nie ma porównania. Przepraszam, że to mówię, ja wiem, że tu siedzą panowie chirurdzy, ale jednoczasowe rekonstrukcje, które widziałam i panie, z którymi rozmawiałam, są dużo bardziej zadowolone. Rekonstrukcje odroczone czasami powodują to, że piersi nie są na jednej wysokości. To, że piersi nie są symetryczne, to nie jest takie istotne, bo w tej chwili jest symetryzacja piersi też refundowana przez N F Z. Natomiast to, że te piersi później, czasami te implanty się przesuwają. Natomiast przy jednoczasowej, nie wiem na czym to polega, mógłby to wyjaśnić chirurg, te nowoczesne metody polegają na tym, że te, ta pierś przy jednoczasowej rekonstrukcji, odpowiednio tam zabezpieczona siatką i tak dalej, nie przesuwa się, jest mniej więcej na tej samej wysokości. Poza tym ta pierś jest bardziej anatomiczna.
Panie doktorze, to do pana było tu też trochę pytanie. Czy rzeczywiście tak to jest, jeżeli chodzi o techniki?
Tak. Mhm, oczywiście tutaj stuprocentowo się zgodzę, że amputacja z jednoczasową rekonstrukcją jest sto razy lepsza niż odroczona. Dlaczego? Ponieważ pierś to nie tylko objętość, to jest forma, to jest fałd podsutkowy, to jest brodawka, to jest ilość skóry. Tego wszystkiego nigdy nie nadrobimy później, więc my walczymy, żeby po prostu o każdą pacjentkę, która tylko może, żeby tą amputację z jednoczasową rekonstrukcją miała. Oczywiście zdarzają się bardzo dobre efekty i w jednoczasowych rekonstrukcjach, i w odroczonych. Zdarzają się spełnienia oczekiwań pacjentki i marzeń i w tym wymiarze, i w tym. Zdarzają się niestety i rotacje implantów w jednym wymiarze i w drugim, ale oczywiście, kiedy ta koperta skórna jest zachowana, kiedy ten, to miejsce nie musimy, wtedy kiedy mamy rekonstrukcję odroczoną, my musimy wszystko od nowa odtworzyć, co jest bardzo trudne, szczególnie implantami. Co innego, kiedy mamy techniki mikrochirurgiczne, kiedy mamy tkanki własne, ale wiadomo, że do tego dostęp jest bardzo mocno ograniczony w naszym kraju i to jest bardzo duży problem. Problem refundacyjny, problem logistyczny, problem techniczny, pod każdym względem.
No dobrze, a to, to zapytam, bo to jest ponad dwadzieścia tysięcy zachorowań na raka piersi. Jaki procent z tego można od razu jednoczasowo rzeczywiście zrekonstruować, a ile pacjentek nie, ze względów medycznych nie jest w stanie skorzystać z tej okazji?
Mhm. No, jeśli mamy to podzielić, to dominującą techniką powinno być i jest leczenie oszczędzające. W ośrodkach wyspecjalizowanych powinno to być około sześćdziesiąt pięć do siedemdziesięciu pięciu procent. Jak jest, to już to nie chcę mówić, ale na pewno jest to niżej w większości ośrodkach, ale tak powinno być. W pozostałej części, czyli z pozostałych trzydziestu do czterdziestu procent, jeśli założymy, że amputacja to trzydzieści do czterdziestu procent, to z tego dziewięćdziesiąt dziewięć procent powinny pacjentki mieć amputację z jednoczasową rekonstrukcją. Jedynym przeciwwskazaniem do amputacji z jednoczasową rekonstrukcją jest rak zapalny i ewentualnie nacisk skóry związany z, jako prowokcja w trakcie chemioterapii. Nie jest nią wielkość guza, nie jest nią chemioterapia przedoperacyjna, nie jest nią radioterapia pooperacyjna. Więc tak to w teorii powinno wyglądać. Nie, nie, nie dysponuję statystykami, jak to wygląda w, w praktyce, ale myślę, że z tych rekonstrukcji z, myślę, że osiemdziesiąt do siedemdziesięciu procent może jest wykonywana jednoczasowo, pewnie dwadzieścia do trzydziestu procent, tak optymistycznie patrząc, to są amputacje bez rekonstrukcji, ale to bardzo optymistycznie patrząc i na pewno w ośrodkach rzeczywiście wyspecjalizowanych. W miejscach, gdzie to jednoczasowo leczy się raka piersi, tak samo jak leczy się raka tarczycy, jelita i, i wszystko razem po kolei, to pewnie wygląda ta sytuacja dużo gorzej.
Okay. To teraz mam pytanie do wszystkich panów doktorów. Rekonstrukcja tkankami własnymi, czy raczej różnymi materiałami biopodobnymi? Mamy techniki trzy D, na przykład przy, mówię o rekonstrukcji żuchwy, bo widziałam takie operacje, że można wydrukować żuchwę na drukarce i przeszczepić ją pacjentowi.
Jeżeli chodzi o takie wtórne rekonstrukcje, to powtórzę to samo, co pan doktor. One są także w obrębie głowy i szyi dużo trudniejsze, jeżeli się robi je w dużym odstępie czasu. Dlaczego tak się dzieje?
Dlatego, że jako element komplikujący to wszystko wchodzi nam radioterapia, która jest wielokrotnie nieodzownym etapem leczenia, tak abyśmy mieli jak największą ilość pacjentów, którzy są całkowicie wyleczeni. Ale ona strasznie komplikuje to postępowanie chirurgiczne, stąd może też to, co pani powiedziała, że te piersi zrekonstruowane pierwotnie są po prostu ładniejsze niż te, które są odtwarzane na przykład po dwóch, trzech latach od leczenia onkologicznego. Tak samo jest w głowie i szyi. Natomiast pytanie o biomateriały jest niezwykle trudne, bo w chwili obecnej toczy się na przykład dyskusja dotycząca rekonstrukcji ucha u dzieci, które tej małżowiny nie mają, albo u pacjentów po wypadkach, gdzie jest to stosunkowo niewielka ilość tkanek, gdzie tego typu leczenie jest możliwe, ale jest obarczone dużo, dużym ryzykiem zakażenia tego wydrukowanego elementu. Jest to powoli wprowadzane z dużym oporem, ale w zasadzie to jest jedna z niewielu sytuacji, poza oczywiście elementami tytanowymi, które są kompatybilne z naszym szkieletem. I takie materiały drukowane bardzo rzadko są w chwili obecnej stosowane. My chcielibyśmy sięgnąć po półk- na półkę, wziąć produkt i go wszczepić. Chcielibyśmy nawet wykorzystać drukarkę trzy D do tego. Jest to bardzo, bardzo skomplikowane i wiąże się z dużym ryzykiem infekcji tych przeszczepów. Dlatego przede wszystkim tkanki własne.
A komórki macierzyste i hodowla organów, bo już też są takie pierwsze, pierwsze eksperymenty, czyli po prostu tworzenie no, hodowli, tak, organów z komórek macierzystych.
Nie jestem ekspertem w tej dziedzinie. Myślę, że to wykracza troszkę poza tematy tego spotkania. Jest to bardzo duży i szeroki temat, który zaangażuje olbrzymie ilości naukowców do pracy, który jest przedmiotem badań w wielu klinikach. No niemniej jednak w chwili obecnej takiej metody, którą, powtarzam, moglibyśmy wziąć z półki, nie mamy. Czy jeszcze?
Znaczy, no u nas, jeżeli chodzi o mięsaki tkanek miękkich, no to tak naprawdę nie ma produktów takich, które by zastępowały skórę, mięśnie i tak dalej. I jakby no tutaj zawsze wybieramy tkankę własną, po prostu nie mamy możliwości użycia niczego innego. Natomiast jeżeli chodzi o mięsaki kości, no to tutaj jak najbardziej jakby też nie mamy takich kości, żeby zastępować jakby te duże resekcje, więc tutaj protezy tytanowe jakby są preferowane i bardzo dobrze się sprawdzają.
No, w przypadku pana specjalizacji pytanie jest efekt estetyczny, czy raczej praktyka i możliwość potem funkcjonowania pacjenta?
Znaczy,
Co, co jest ważniejsze dla chorych i, i lekarzy?
znaczy, to jest tak, że najważniejsze jest wyleczenie dla pacjenta i jakby tutaj zawsze, zawsze jakby jak rozmawiamy z pacjentem i zawsze jakby jak proponujemy mu jakąś metodę leczenia, no to kierujemy się tym, żeby on, żeby wyleczyć pacjenta z choroby onkologicznej i to jest jakby najważniejsze. W drugiej kolejności oczywiście mówimy o funkcji, tak, żeby pacjent jakby miał funkcję nogi, ręki, już tak jak na przykład ta pani, żeby mogła jakby grać, ale to nie może się nigdy odbywać kosztem radykalności zabiegu, tak? Dzięki technikom e, jakby rekonstrukcyjnym możemy sobie, chirurg onkolog może pozwolić sobie na większy zakres resekcji, e, ale dalej jakby no najważniejsza jest ta, ta część resekcyjna, no i na końcu oczywiście część estetyczna, którą jeżeli tylko można uzyskać, no to staramy się, żeby było jak najładniej.
Panie Kamilu, ponieważ pan jest po chorobie mięsaka, to właśnie zapytam pana, estetyka czy funkcjonalność po chorobie była dla pana ważniejsza?
Ja akurat nie miałem, ponieważ nie miałem zabiegu rekonstrukcyjnego z uwagi na to, że, że jestem pacjentem z dziewięćdziesiątego szóstego roku, więc z zeszłego wieku, ale nawet z perspektywy...
Ale to też pokazuje, jak się ta medycyna zmienia, prawda, pod tym względem.
Dokładnie tak, wtedy nawet nie słyszeliśmy o psycho, psychologu, psychoonkologu w trakcie leczenia, ale dodałbym do tych dwóch punktów, czyli funkcjonalność i estetyka, to jeszcze taki element psychologiczny. Tak, ze względów psychologicznych też pacjenci potrzebują mieć taką rekonstrukcję, nawet dla samego siebie. Często pacjenci, którzy dzwonią do nas na początku leczenia i mają, są po pierwszych rozmowach z lekarzem, gdzie już usłyszeli o swoim planie leczenia, nierzadko akurat w przypadku mięsaków kończy się amputacją takie, takie leczenia. Więc od czasów, w których ja miałem diagnozę, coraz częściej mamy leczenie zachowawcze, czyli pacjent kończy z, ze wszystkimi kończynami, ale nie zawsze tak jest. Technika chodzenia, chociażby tak jak w przypadku moim, nawet rozmawialiśmy wcześniej tutaj z panem doktorem, że w dzisiejszych czasach już się robi przeszczep nerwów tak, żeby chociażby stopa była podnoszona przez pacjenta samodzielnie, a nie, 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 nie opadająca. Też jest niezmiernie ważna pod względem takim funkcjonalnym, więc wszystkie te trzy elementy: estetyka, psychologia i technika.
To skoro jesteśmy przy psychologii, To mężczyźni łatwiej to znoszą, czy kobiety są bardziej czepialskie, jeżeli chodzi o efekty estetyczne, te ostateczne?
Znaczy powiem szczerze, że z mojej obserwacji, oczywiście to nie jest na podstawie żadnych badań, nie ma żadnego znaczenia. Jakby miałem już panów, którzy nigdy w życiu bym się nie spodziewał, że będą taką uwagę przykładali do estetyki i do wyglądu blizny, a miałem panie po dwadzieścia lat, które mówiły, że blizna w ogóle nie jest ważna i żeby po prostu ciąć i żeby były zdrowe. Także to bardzo ciężko jest jakby przewidzieć, jak to będzie.
Nie mogę nie zapytać, czy medycyna ta rekonstrukcyjna to jest część leczenia onkologicznego, czy to jest zupełnie obok? Czy, pytam też o to, bo ja strasznie długo czekałam na swoją protezę, a leczenie onkologiczne miałam bardzo szybko i jakby słyszałam, no najważniejsze, że wycięliśmy z pani raka, niech się pani cieszy. Jak to wygląda z panów perspektywy?
Znaczy, no, jeżeli chodzi o, o, o mięsaki, no to tutaj jakby dzięki współpracy dwóch instytutów, tak, no bo mięsaki też są chorobami rzadkimi, więc tak naprawdę to leczy pojedyncze ośrodki w całym kraju i zazwyczaj ta współpraca jest dobra. No i teraz coraz bardziej idziemy w stronę rekonstrukcji jednoczasowej, tak jak jest w piersiach. No oczywiście chcielibyśmy, żeby było a jakby tak jak w raku piersi, tak, że mamy sto technik, jak zaopatrzyć te rany, no ale pewnie przy mięsakach nigdy tak, tak nie będzie, ale jakby dostępność do tych technik rekonstrukcyjnych jest coraz większa.
No tutaj ja jestem troszeczkę sceptyczny co do tego, ponieważ e, jeżdżąc do krajów na jakieś szkolenia, które są po prostu bogatsze od Polski, możemy zauważyć, że te jednoczasowe rekonstrukcje są dużo częstsze. Dużo więcej pacjentów jest w nie zaopatrywanych. Tak jak doktor przytoczył tutaj procenty, stawiałbym, że u naszych zachodnich sąsiadów tak to mniej więcej w obrębie głowy i szyi także, także piersi wygląda. Natomiast w Polsce dostępność do takich drogich technik, jak na przykład ten robot, którego pokazywał doktor, który jest tylko jeden praktycznie, czy dwa funkcjonujące w Polsce, no, w Niemczech jest on praktycznie w każdym szpitalu klinicznym. I w związku z tym to pokazuje też trudność w tej dostępności do pierwotnych rekonstrukcji, czy też wtórnych i, i późniejszego leczenia chorych, dlatego że jesteśmy jednak pod tym względem biedniejszym krajem i ta, ten proces wyrównywania tych nierówności naprawdę idzie powolnie. Dlatego też, że pojawiają się argumenty takie, jakie pani przytoczyła, czyli nie ma nowotworu, proszę się cieszyć, a z wyglądem jakoś tam sobie pani poradzi.
To teraz jeszcze poproszę wszystkich Państwa o odpowiedzenie na pytanie, czy N F Z refunduje wszystko, co byśmy chcieli, tak? Czy są jakieś życzenia, to znaczy, które techniki są na N F Z, a które trzeba płacić z własnej kieszeni i zarówno ze strony pacjentów, jakie są ich marzenia, i klinicystów, co by chcieli zrobić, jakie tu są braki, jeżeli są. Pani Ewa.
Ja muszę powiedzieć, że jestem w tej dobrej sytuacji, mówiąc o raku piersi, bo praktycznie mogę powiedzieć, że wszystko jest refundowane, nawet symetryzacja drugiej piersi. Z tym, że no czasami się dosyć długo czeka, ale to na wszystkie procedury. Dlatego też jest rekomendowana, rekomendowana ta rekonstrukcja jednoczasowa. Dlatego, że przy rekonstrukcji odroczonej, już pomijając efekt estetyczny, który można później ewentualnie poprawić, dochodzą jeszcze takie czynniki psychologiczne. Pacjentka nie, do, nie musi być przygotowana albo nie jest przygotowana na to, żeby poddać się kolejnej operacji, która przypomni jej, że już raz przeszła raka, godzi się z blizną, nosi protezę i właściwie może z tego zrezygnować. I to jest tych y, najczęstszy powód, y, o którym rozmawiamy, że te rekonstrukcje odroczone się nie odbywają. Bo tak procentowo można powiedzieć, że to około dwadzieścia procent tych mastektomii, które są wykonywane w Polsce, dwadzieścia procent kobiet poddaje się tej rekonstrukcji. To nie jest dużo. To nie jest dużo, bo jeżeli założymy, że pięć tysięcy mastektomii jest rocznie, około, ja tych statystyk dokładnie nie znam, no to niewielka ilość pań, no niewielka, dwadzieścia procent czy tam dwadzieścia pięć procent, to jest tysiąc kobiet poddaje się rekonstrukcji piersi. Ale część osób poddaje się też tej rekonstrukcji z powodu takiego, że występują bóle kręgosłupa, łopatki i tak dalej, czyli ze względów medycznych innego pochodzenia. Ja się na to zdecydowałam, na rekonstrukcję, od razu się przyznaję, po dziewięciu latach dopiero, tylko dlatego, że właśnie miałam bóle kręgosłupa, ramienia, których nikt nie mógł zidentyfikować i dopiero po stwierdzeniu, że to jest skutek tego, że raka piersi i mastektomii, dopiero wtedy to mnie przekonało do rekonstrukcji. Także dalej optuję za tą rekonstrukcją jednoczasową i muszę powiedzieć, że N F Z tutaj naprawdę refunduje praktycznie wszystko. No może jeszcze odtwarzanie węzłów chłonnych i tak dalej, różne rzeczy. Nie wiem, jak jest z procedurami czucia, tego czucia w piersi, czyli rekonstruowania nerwów. Tego nie wiem.
Panie doktorze, to zależy od...
To jeśli ja mogę się odnieść, to tutaj już No, no właśnie, to tak. N F Z rzeczywiście refunduje, można powiedzieć, że wszystko, ale w taki sposób, żebyśmy tego nie robili. O, może tak powiem generalnie. I myślę, że ograniczenie na przykład ilości odroczonych rekonstrukcji wynika z tego, że refundacja pewnych rzeczy typu mikrochirurgii, nie wspomnę już o obrzęku chłonnym, jest tak niska po prostu, że szpitale nie są zupełnie zainteresowane, aby lekarze te zabiegi wykonywali. Więc ja uważam, że czy refundacja symetryzacji, czy refundacja tak jakby tutaj już procedur mikrochirurgicznych, nie patrząc daleko, jest to wycena na, na poziomie u nas akurat w piersi, to powiedzmy jest to odroczona rekonstrukcja płatem mikrochirurgicznym, jest to kilkanaście tysięcy. Koszt taki realny to jest około pięćdziesięciu tysięcy, czyli szpital dokłada do każdej rekonstrukcji trzydzieści czterdzieści tysięcy. Więc nie ma opcji, żeby rekonstrukcje, które powinny być szeroko stosowane i szeroko rozpowszechnione, były stosowane, bo szpitali na to nie stać przy tej wycenie. Więc jest oczywiście w panelu, w, w obrębie, w katalogu mamy takie procedury, ale to, te wyceny są szeroko niewystarczające. Jeśli chodzi o mikrochirurgię, jeśli chodzi o obrzęk chłonny, my tu posiłkujemy się innymi procedurami, tak naprawdę nie do końca takimi, które, którymi powinniśmy, można powiedzieć. Więc jak najbardziej jest wszystko w katalogu, ale nie, w taki, nie refundowane w takim stopniu, żeby można było pełne spektrum pacjentkom zaproponować.
Jeśli ja mogę, ja tutaj się w pełni zgadzam z panem doktorem, wręcz uważam, że jesteśmy nawet troszkę oszukiwani, to znaczy w, w tym koszyku świadczeń gwarantowanych jest nawet za dużo procedur, które czasami no, należy naprawdę z forami pacjentów, z ekspertami w dziedzinie finansowania służby zdrowia rozważyć, czy ich nie powinno się pousuwać po to, żeby za te procedury, które naprawdę są potrzebne, można było uzyskać takie wynagrodzenie dla szpitala, które sprawi, że on będzie chciał, ten szpital, organizować salę operacyjną, chciał, aby pacjenci do takiej rekonstrukcji przychodzili, dlatego że on będzie, nie będzie ten szpital na tych procedurach stratnych, tak jak jest to teraz, tak jak powiedział doktor, identycznie jest w przypadku nowotworów głowy i szyi, gdzie wiele tych procedur jest po prostu niedocenionych i w związku z tym są niewykonywane. Co z tego, że jest to wszystko pięknie napisane, zagwarantowane przez N F Z, skoro w rzeczywistości jest niedostępne.
Panie doktorze?
Znaczy, u nas sytuacja jest analogiczna, tak? Czyli jakby wszystko jest, ale jest niedoszacowane i jakby nie, nie ma co tutaj powielać tego, co powiedzieli koledzy.
Panie Kamilu?
Mogę się tylko przychylić do tego, co też pan doktor powiedział, więc nic więcej nie można dodać. Można byłoby tylko poprosić o, o to, żeby gdzieś N F Z przeszacował i dostrzegł potrzeby i pacjentów, i lekarzy w tym zakresie.
Tak, tym bardziej, że chirurgia rekonstrukcyjna jest jedną z najtrudniejszych gałęzi chirurgii i, i jest niedoceniana.
To co, apel o docenienie chirurgii rekonstrukcyjnej.
No jak najbardziej. I nawet jakby przeszacowanie niż niedoszacowanie.
Dobrze, to dziękuję Państwu bardzo. Dziękuję panu doktorowi, że wytrwał z nami na łączach. Dziękuję naszym rozmówcom na miejscu. Że było ciekawie i zapraszam na dalszą część L A O.